Hej, siemanko! Tu GrzybekHalucynek, a to kolejny odcinek Minecraft z Grzybkiem. No dobra, to jest właśnie nowa seria. Z Pokemonami, tak, Pixelmon. Dobra, jak widzicie, zacząłem budować domek. Może nie będzie on jakiś najpiękniejszy, ale się postaram. A w tym odcinku postaram się dokończyć domek i pokopiemy trochę w dół. No dobra, zetniemy drzewko. Ja przygotuję materiały i widzimy się później. Hej siemanko, wróciłem po przerwie. Nazbierałem, mi się wydaje, wystarczająco dużo materiałów. No może wełny, może nie wystarczająco, ale dobra, zobaczymy. To zro... to zacznę robić domek. Nie będę przyspieszał, bo szczerze i tak ten odcinek może być trochę dłuższy niż inne. Mam nadzieję, że mnie słychać. No dobra. Kurde. Troszkę mnie, troszkę mam lagi małe. Nie wiem, czy to są małe, ale trochę mam. Kurde. Tak nic nie mówię, bo w sumie nie wiem za bardzo, o czym mam gadać. Powinna się już niedługo pojawić nowa gra na moim kanale. Więc szykujcie się. Ja już wiem, jaka to będzie gra. Już się zdecydowałem. Dobra, zrobię podłogę. Ten domek może nie będzie jakiś, jakimś cudem architektury, ale mam nadzieję, że będzie nawet do zniesienia.
Wełny na pewno nie starczy, więc trzeba będzie nazbierać. Jeszcze dach trzeba zrobić. Choć dach w sumie nie, nie zajmie dużo czasu. Dobrze. Zrobię może dach zrobię. Okej. Hmm. Postawię sobie tutaj crafting table. I tak skraftuję tu schodki. Kurde no. Mam nadzieję, że jakoś jest dobra. No ja pierdzielę. Coś mi troszkę mi ścina, jak nagrywam. No. Kurczę no. Coś mi muszę sobie naprawić trochę kompa, bo bo ten, bo bo trochę jak widać mi ścina. Nawet jak nie nagrywam, to mnie ścina. No, znaczy, no spoko. Kurde. Nie będę przeklinał. Tam jeszcze mam.
Kurde. Bez kitu, te lagi nie dobijają. Tak, łopatą trzeba skopać to. Nie no, że ty... A nie, w sumie co ja robię? Przecież miałem jeszcze zrobić. Kończymy dach. Podłogę zrobię poza... Kurde, poza odcinkiem. Mam nadzieję, że starczy mi materiałów do zbudowania tego dachu. Sorka, że nic nie mówię, ale szczerze nie widzę żadnego tematu, by mówić. A tym razem, jak, jak, jak to budowanie domku było nudne, to albo przyspieszę, albo zrobię cięcie. W komentarzach wybierajcie, co chcecie, przyspieszenie czy cięcie.
Już za chwilę się kończy odcinek. W sumie nie był zbytnio jakiś porywający. No dobra. Ja też nie mam aż tyle czasu. Troszkę mi też laguje. Dobrze, robimy ostatnie płytki i kończymy ten odcinek. Trochę nudny, ale... No dobra. To narka, do następnego odcinka. Obiecuję, będzie